Cześć. Chciałbym pokazać Wam dzisiaj modelarski silnik żarowy, który jest dość niecodzienny ze względu na zastosowanie swego rodzaju doładowania i jeszcze innych, paru innych rzeczy. To, co widzicie, to w zasadzie wszystko, wszystkie jego części. Musiałem go rozebrać, ponieważ jest to silnik używany i kiedy do mnie przyszedł, nie pracował poprawnie. Dlatego też chciałbym pokazać i szerzej, jak to wygląda. Silnik to Yamada dziewięćdziesiąt jeden A C, pojemność zero przecinek dziewięćdziesiąt jeden cala sześciennego, czyli na nasze jest to piętnaście centymetrów sześciennych. No właśnie, i co to jest silnik żarowy? Jest to silnik, który pracuje na mieszance metanolu, oleju i dodatku nitrometanu, choć w zasadzie mogłoby się obejść bez niego. Za zapłon odpowiada taka świeca żarowa ze spiralką. Jeśli uszkodzi się ta świeca lub po prostu zużyje, mimo sprężania nie dojdzie do zapłonu. Przy odpalaniu trzeba zasilić tą świecę. To jest korpus tego silnika. Nie wyjmowałem wału z łożyskami, ponieważ no, dość siedzi dość mocno, nie mam jak tego wyciągnąć. Jak widać, mamy tutaj wał. Niestety z takimi dość mocnymi wżerami czy uszkodzeniami. Za nim widać łożysko tylne. Tutaj jest łożysko przednie w środku. No tutaj już piasta śmigła. Dodatkowo, ponieważ jest to silnik czterosuwowy, mamy tutaj w środku ślimak na tym wale. Mam nadzieję, że coś widać. Który napędza wałek rozrządu, który właśnie znajduje się w tym miejscu. I mamy też mm, miejsce na regulator paliwa. To jest głowica silnika, wydech, dolot, miejsce na popychacze. Tutaj jest miejsce na świecę. No i sam cylinder. Można by go wyciągnąć, ale nie robiłem tego, bo nie ma to większego sensu. Pewnie jest dość mocno Pewnie dość mocno siedzi. A, no nie mam potrzeby tego wymieniać. W środku oczywiście gniazda zaworowe. Od dolotu, od wydechu. Jak widać, wydechowy ma sporo nagaru. Choć i tak już dość mocno oczyściłem sam środek. Sam tłok też wygląda dość ciekawy, ma ciekawą budowę moim zdaniem. Tutaj jest oczywiście z korbowodem, nie wyciągałem go, też nie ma sensu. Jeden pierścień. I w zasadzie to wszystko na ten temat. Tutaj mam obudowę w zasadzie gaźnika, w zasadzie gaźnik, ponieważ mamy tu iglicę. Tutaj mamy dopływ paliwa i w środku o, ta dziurka w środku właśnie jest dopływem paliwa. To jest igła wysokich obrotów, reguluje ilość dostarczanego paliwa. Tutaj wchodzi oczywiście przepustnica, co też jest ciekawe, jest ona taka jakby podwójna. Coś takiego. Tutaj jest igła niskich obrotów. No i wygląda to. Jest ciekawie rozwiązany tutaj jakby dopływ paliwa. Zobaczcie, że mniej więcej w miejscu tej śrubki znajduje się dopływ paliwa. I teraz tak, kiedy przepustnica jest zamknięta, to paliwo trafia na tak, taki malutki rowek. Dzięki czemu mniejsza ilość paliwa dostaje się później tutaj i tutaj.
Kiedy otwieramy przepustnicę, rowek jest coraz większy i jednocześnie przepustowość jakby tego paliwa jest coraz większa. W przypadku maksymalnie otwartej przepustnicy, coś w tym stylu, o mniej więcej, to jest mniej więcej tak, ten otwór trafia tutaj, czyli w zasadzie jest nieograniczony dopływ paliwa. Z silnikiem dostałem bardzo fajny, y, akcesoryjny w zasadzie wydech. Jest spory <laughs> i ładny. Czy ma, czy poprawia osiągi, tego nie wiem, ale, ale wygląda ładnie. Tutaj mam dla porównania silnik osiem centymetrów czterosuwowy i zobaczcie, jakiej wielkości jest wydech. To jest silnik O S Max czterdzieści osiem, pojemność osiem centymetrów, a to piętnaście. Mamy jeszcze jeden element w zasadzie, który jest to taki hmm, zawór, który y, otwiera dopływ powietrza do wnętrza silnika, co odpowiada nam za sprężanie później, no i za wylot. No i zaraz spróbuję jakoś to pokazać, jak to może działać. Łączy się to z budową gaźnika. Widać. O. Tutaj mamy mm, wlot powietrza. Idzie tędy. Następnie tutaj. I kiedy otwiera się ten zawór, powietrze może wejść do komory y, pod tłokiem, do skrzyni korbowej. Następnie wychodzi tędy, przedostaje się tutaj, następnie tutaj i przez tą jakby drugą przepustnicę idzie do takiej puszki, która prowadzi już do, no, do samego mm, zaworu i następnie do komory spalania. Teraz spróbuję prześledzić drogę samego powietrza. W zasadzie już od samego początku jest to mieszanka paliwowo-powietrzna.
Dlatego też mm, lekko to złożę. Jak widać, jest tutaj miejsce, gdzie czop z wału wchodzi i dzięki temu napędza to ten zaworek. Wygląda to mniej więcej tak. Oczywiście, o, w ten sposób. W tym momencie kręcąc wałem, kręcę też tym zaworem. Czyli to jakoś, o. Otwiera się jeden. To jest dopływ. A to jest wylot już mieszanki ze skrzyni korbowej. No i tak w kółko. No dobrze, i w zasadzie o co chodzi? Hmm. Wał kręci się w tę stronę. I teraz cały myk polega na tym, że doładowanie jest tworzone dzięki ruchowi tłoka w dół. Może założę też tłok. O. Gdzie można to jakoś pokazać. I tak. Znajdziemy, o, dobre miejsce. Zobaczcie. W tym momencie tłok jest w takiej pozycji. To jest taka mniej więcej pośrednia pozycja, nie jest to sam dół. Ale zaczął się troszkę podnosić. W tym momencie w, zbior- w skrzyni korbowej robi się podciśnienie. W momencie, kiedy tłok zaczyna się jeszcze bardziej podnosić, o, w tym momencie otwiera się zawór. Ten. Jest on od w zasadzie wlotu powietrza tego, gdzie już tworzy się mieszanka. Więc mieszanka wchodzi tędy, jest zasysana przez tłok. W tym momencie zawór jest w pełni otwarty. Tłok idzie do góry. Jest w górnym martwym położeniu. Zawór się domyka. Niestety nie widać. Zawór już jest prawie domknięty.
Kiedy tłok zaczyna iść w dół. W tym momencie już jest chyba, tak, już, już jest zamknięty. Więc w tym momencie, kiedy zawór ten był otwarty, tłok zassał po prostu mm, mieszankę do skrzyni kolbowej. No i mieszanka znajduje się tutaj w środku. I w tym momencie następuje dalej obrót tłoka, yy, ruch tłoka w dół. Zawór w tym momencie już zaczyna się otwierać. Tłok idzie w dół, czyli tworzy ciśnienie w środku skrzyni korbowej. Zawór już jest maksymalnie otwarty. Mamy dolne martwe położenie i jest prawie zamknięty. Prawdopodobnie ma to jakieś mm, znaczenie, że nie, nie zamyka się, zamyka się dopiero po, kiedy tłok lekko się podnosi. No tutaj już nie będę się zagłębiał, bo nie znam się na tym. W tym momencie tutaj zostało w zasadzie wciśnięte powietrze ze skrzyni kolbowej. Mieszanka została wciśnięta do tego otworu przez tą przepustnicę, przez ten otwór do takiego pojemnika, że tak powiem, który przylega do hmm, głowicy. No i tu mamy jeden obrót wału korbowego. <clears throat> I załóżmy, że w tym momencie akurat nie było suwu ssania, czyli zawór dolotowy był zamknięty. Więc zgromadziliśmy tu trochę powietrza, trochę mieszanki. No sobie czeka spokojnie, ponieważ no nie ma jak upłynąć, bo ten zawór jest, ten zawór jest zamknięty. I teraz następuje kolejny obrót. Mieszanka znowu jest zassana tym, yy, tym otworem do skrzyni korbowej. I teraz zaczyna się suw ssania. Zaczyna się. Powinien być teraz suw ssania. Otwiera się znowu ten zawór i tłok znowu idzie w dół. I znowu wtłacza powietrze stąd do tego miejsca. Więc i do tej skrzynki. Idzie w dół i wpakował całe tam, całą tą mieszankę tutaj. Jednocześnie zasysając już to, co było zgromadzone wcześniej i to, co yy, wtłoczył teraz do komory spalania.
No i w zasadzie tak mniej więcej działa to do, doładowanie. Hmm. I teraz, czy to w ogóle daje jakieś efekty? Do porównania weźmy na przykład silnik O S Max dziewięćdziesiąt jeden. Generuje jeden przecinek sześć konia mechanicznego. Waży sześćset czterdzieści dziewięć gramów. Powinien dać radę ze śmigłami czternaście na siedem, piętnaście na sześć. Teraz weźmy dla porównania silnik dwudziestu centymetrów, również O S Maxa. Taki silnik generuje już ponad dwa konie mechaniczne, waży kilogram. Zalecane śmigła według producenta to, uwaga, yy, ma, największe szesnaście na sześć, później jest piętnaście na dziesięć. Czyli takie samo, yy, jakie daje radę napędzić ten silnik. Oczywiście pewnie tamten zakręci nim szybciej. Nieznacznie. Yy, no ale daje to jakiś pogląd na to, że ten silnik w zasadzie jest tak, ma podobną moc co silnik o pięć centymetrów większy. Oczywiście jak każde jakieś doładowanie silnika stwarza obciążenie. No bo silnik musi napędzić to, ten, ten zawór, choć to jest akurat niewielki opór. Jednocześnie tłok, wędrując na dół, na dolną swoją pozycję, musi sprężać powietrze w skrzyni, yy, mieszankę w skrzyni korbowej, czyli też musi wykonać jakąś pracę. No dobrze, ale najwidoczniej mm, straty są mniejsze niż zysk. Mam jeszcze sam regulator paliwa. Wygląda tak. Jest to w zasadzie taki trzykomorowy zawór. Postaram się jakoś to przybliżyć, jak to działa. Mocuje się go w to miejsce. To jest śruba do regulacji, powinna być ustawiona fabrycznie, dlatego nie chcę tego ruszać. Można byłoby to jeszcze bardziej rozebrać. Dostać się do zaworu.
Oczywiście jest silikonowa membrana. Na początek zajmę się może drogą paliwa. Spróbuję Wam tu pokazać obrazek, jakiś taki schemat, jak to mniej więcej wygląda. Tutaj mamy już połączenie z tym elementem, które jest połączone z tym elementem. A to połączone jest z tym w środku i oddzielone jest od tego zaworem. Jeśli wciśniemy, to jest przepływ między tym a tym. Wyobraźmy sobie, że jest tutaj bak paliwa i z baku idzie przewód paliwem w to miejsce. Tym miejscem paliwo przechodzi tutaj, następnie tutaj. W normalnej sytuacji jest to zamknięte i nie ma przepływu. Dopiero w momencie, kiedy zawór się wciśnie, jest przepływ między tym a tymi dwoma otworami. Tutaj jest otwór, który łączy się z... Może uda się zobaczyć. Nie uda się zobaczyć. O. Ze skrzynią korbową w jednym miejscu, czyli z, z tym otworem. Prawdopodobnie kiedy jest otwarty, tu pojawia się ciśnienie, dociska membranę i otwiera ten zawór. Jest otwarty od tego momentu do tego momentu. Jest tutaj jeszcze jeden otwór, który prowadzi do tego nypla. Ten nypel prowadzi już do zbiornika paliwa poprzez zawór zwrotny i dzięki temu podobno tu mamy ciśnienie około zero przecinek pięć bara i takie też idzie do zbiornika paliwa. Więc y, następnie ze zbiornika paliwa paliwo idzie właśnie z takim ciśnieniem do tego zaworu, później, później właśnie stąd tutaj, skąd już wężykiem silikonowym Transportuje się tutaj i stąd jest wtryskiwane w pewien sposób. W zasadzie podawane do gaźnika. Pokażę jeszcze, jak wygląda wałek rozrządu. Mamy tutaj oczywiście dwie krzywki. Jak się ustawia taki rozrząd? Kiedy tłok jest w górnym martwym położeniu, to tutaj poprzedni właściciel oznaczył. W tym momencie ta kropka powinna być w dolnym położeniu. W zasadzie rozrząd w tym momencie powinien być dobrze ustawiony. Za jakiś czas powinien, powinno być na kanale odpalenie tego silnika, więc jeśli chcesz zobaczyć, zapraszam. Jeśli chcesz zobaczyć inne silniki, które posiadam, również możesz zajrzeć na kanał. Teraz spróbuję złożyć ten silnik. No i dzięki za oglądanie. Może udało mi się coś ciekawego przekazać, to bardzo fajnie. Dzięki, cześć.